Witaj na naszym kanale. Miło Cię widzieć. Wiem, że marzysz o szczuplejszej sylwetce bez konieczności stosowania restrykcyjnych diet. Dobra wiadomość jest taka, że jest to możliwe. W tym filmie pokażę Ci proste i skuteczne metody na zrzucenie kilogramów bez katowania się dietami. Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz poznać moje sprawdzone sposoby na utratę wagi bez wyrzeczeń. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Gotowy na zmiany? Zaczynajmy! Pierwszym krokiem do zgubienia wagi bez diety jest zwiększenie Twojej codziennej aktywności fizycznej. Nie musisz od razu katować się na siłowni. Zacznij od małych kroków. Wybieraj schody zamiast windy, spaceruj zamiast jeździć samochodem na krótkich dystansach, ruszaj się w trakcie oglądania telewizji. Wykonuj rozciąganie lub lekkie ćwiczenia. Pamiętaj, że nawet drobne zmiany w Twoim codziennym życiu mogą mieć znaczący wpływ na spalanie kalorii. Zamiast spędzać godziny na kanapie, wybierz się na spacer do parku, potańcz w domu przy ulubionej muzyce lub pobaw się z dziećmi na świeżym powietrzu. Aktywność fizyczna to nie tylko sposób na spalanie kalorii, ale także na poprawę samopoczucia, redukcję stresu i poprawę jakości snu. Regularne ćwiczenia pomogą Ci wzmocnić mięśnie, zwiększyć wydolność organizmu i poprawić kondycję. Nie szukaj wymówek. Zawsze znajdzie się czas na odrobinę ruchu. Nawet piętnaście minut ćwiczeń dziennie może przynieść niesamowite rezultaty. Pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest systematyczność i wytrwałość. Zacznij od małych celów i stopniowo je zwiększaj. Zamiast od razu biec maraton, zacznij od krótkich spacerów, a z czasem wydłużaj dystans lub zwiększaj tempo. Ważne, abyś znalazł aktywność, która sprawia Ci przyjemność i którą będziesz wykonywać z chęcią.
Picie odpowiedniej ilości wody jest kluczowe dla skutecznego odchudzania. Często mylisz pragnienie z głodem, dlatego zanim sięgniesz po przekąskę, napij się szklanki wody. Woda to naturalny sposób na zmniejszenie apetytu i przyspieszenie metabolizmu. Picie wody przed posiłkiem pomoże Ci zjeść mniej, a regularne nawadnianie organizmu usprawni proces trawienia i spalania kalorii. Staraj się pić co najmniej dwa litry wody dziennie, a w upalne dni lub podczas wzmożonej aktywności fizycznej jeszcze więcej. Wodę możesz pić między posiłkami, przed posiłkami, a także w trakcie posiłków. Unikaj słodzonych napojów, które dostarczają jedynie pustych kalorii i przyczyniają się do tycia. Zamiast słodkich napojów gazowanych wybieraj wodę mineralną, niesłodzoną herbatę lub wodę z cytryną. Pamiętaj, że odpowiednie nawodnienie organizmu to nie tylko sposób na utratę wagi, ale także na poprawę zdrowia i samopoczucia. Woda jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania wszystkich komórek i narządów w Twoim ciele.
Niedobór snu może prowadzić do zwiększenia Twojego apetytu i podjadania. Jeśli chcesz schudnąć, zadbaj o odpowiednią ilość i jakość snu. Podczas snu Twój organizm regeneruje się i odbudowuje, a hormony regulujące apetyt działają prawidłowo. Brak snu zaburza te procesy, co może prowadzić do wzrostu apetytu na słodkie i tłuste przekąski. Staraj się spać co najmniej siedem do ośmiu godzin na dobę. Zadbaj o komfortowe warunki w sypialni, odpowiednią temperaturę, ciszę i ciemność. Unikaj spożywania ciężkostrawnych posiłków przed snem, a także picia alkoholu i napojów zawierających kofeinę. Przed pójściem spać zrelaksuj się i wycisz. Poświęć czas na czytanie książki, kąpiel w ciepłej wodzie lub słuchanie relaksującej muzyki. Unikaj korzystania z telefonu komórkowego i komputera przed snem, ponieważ światło emitowane przez te urządzenia utrudnia zasypianie. Pamiętaj, że odpowiednia ilość snu to nie tylko sposób na utratę wagi, ale także na poprawę koncentracji, nastroju i odporności organizmu. Dobrze wyspany będziesz miał więcej energii i motywacji do działania. Czy wiesz, że jedzenie w pośpiechu może prowadzić do przejadania się? Twój mózg potrzebuje czasu, aby zarejestrować uczucie sytości. Jedząc szybko i łapczywie, nie dajesz mu szansy na wysłanie sygnału do żołądka, że jesteś już najedzony. W rezultacie zjadasz więcej niż potrzebujesz, co prowadzi do tycia. Staraj się jeść powoli i dokładnie przeżuwając każdy kęs. Skoncentruj się na smaku i aromacie jedzenia. Unikaj jedzenia przed telewizorem lub komputerem, ponieważ rozpraszacze te utrudniają świadome jedzenie. Jedząc w skupieniu, z łatwością rozpoznasz moment, w którym jesteś już syty. Dzięki temu unikniesz przejadania się i łatwiej będzie ci kontrolować ilość spożywanych kalorii. Pamiętaj, że jedzenie to nie tylko zaspokajanie głodu, ale także przyjemność. Ciesz się smakiem każdego kęsa i celebruj posiłki w miłej atmosferze. Stres to jeden z głównych winowajców tycia. Pod wpływem stresu twój organizm produkuje kortyzol, hormon, który sprzyja odkładaniu się tkanki tłuszczowej, zwłaszcza w okolicach brzucha. Długotrwały stres prowadzi do zaburzeń hormonalnych, które utrudniają ci utratę wagi. Co więcej, stres często skłania cię do sięgania po niezdrowe przekąski, które dostarczają jedynie pustych kalorii i pogarszają twoje samopoczucie.
Naucz się radzić sobie ze stresem i znajdź sposoby na jego redukcję. Pomocne mogą okazać się techniki relaksacyjne, takie jak medytacja, joga czy głębokie oddychanie. Spędzaj czas na świeżym powietrzu, uprawiaj sport, spotykaj się z przyjaciółmi. Wszystkie te aktywności pomogą Ci zredukować poziom stresu i poprawić samopoczucie. Pamiętaj, że dbanie o zdrowie psychiczne jest równie ważne jak dbanie o zdrowie fizyczne. Zadbaj o siebie kompleksowo, a Twój organizm odwdzięczy się piękną sylwetką i dobrym samopoczuciem. Jak widzisz, schudnięcie bez diety jest możliwe. Wystarczy wprowadzić do swojego życia kilka zdrowych nawyków, które pozwolą Ci zrzucić zbędne kilogramy bez efektu jojo. Pamiętaj o regularnej aktywności fizycznej, piciu dużej ilości wody, odpowiedniej ilości snu, świadomym jedzeniu i redukcji stresu. To proste zmiany, które przyniosą spektakularne efekty. Nie zatrzymuj się na tym etapie. Twoje zdrowie jest najważniejsze, a wiedza to klucz do lepszego życia. Sprawdź linki w opisie. Znajdziesz tam najlepsze suplementy wspierające Twoje zdrowie oraz książki, które mogą zmienić Twoje podejście do zdrowego stylu życia. Kliknij w link w pierwszej linii opisu i zrób pierwszy krok ku lepszemu samopoczuciu. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia o ciekawych filmach o zdrowiu. Zapraszamy Ciebie na kolejny film, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj.